Cześć, witam Was w moim następnym filmie na tym kanale. A w dzisiejszym filmiku będę ważył króliki. Zobaczymy, który królik będzie miał miano największego grubasa w hodowli. Podejrzewam, że któryś z bossów. Ale sprawdzimy też wszystkie. Zobaczymy, który jest najcięższy, który najmniej cięższy, czyli najlżejszy. Tutaj mam taką oto wagę. Już kilka wam pokazywałem. Waga dość dobra jest. No i taki koszyk z sznurkami po bokach. Zahaczam od góry. Sznurki trochę są różnej długości, ale nie jest źle, jest dobrze. No to zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę. Zapraszam Was do kolegi na kanał, link w opisie. Oraz na dzisiejszego live'a. Ostatnio live nie doszedł do skutku, były problemy z mikrofonem. Bardzo mocno się wkurzałem. No i w końcu tego live'a wyłączyłem. Ale myślę, że dzisiaj będzie wszystko w porządku. Jeżeli znowu były jakieś problemy z mikrofonem, to po prostu będzie live z pogadanek. No to co? I zapraszam Was jeszcze do subskrybowania kanału. Zostały 34 subskrypcje do 5000, a bardzo chciałem to wbić do końca tego roku. A już zostało niewiele. No to ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Zacznę sobie od samicy mieszańca. Więc tak, załączamy wagę. O, witają nas fajnie, hello. Dobra. I zahaczamy, nie wiem, czy będzie widać wszystko. Dam tutaj niżej, żeby waga tej samicy to jest 3 kg, koszyk waży 100 gramów. Czyli tak, jeszcze tak myślę, tak z kilogram urośnie. O, tutaj waga. To już się zmieniła, bo ruszyłem, ale było 3,11, było widać. Jedziemy z kolejnym królikiem. Mamy następnego, jest to samica mieszańca. No ta samica na pewno będzie cięższa, i to o wiele. Myślę tak z ponad 4 kg. Damy tutaj niżej. Waga samicy to 4. Pokazało 4,30, czyli waga samicy będzie 4,29. No, dość taka dorodna samiczka, a na taką nie wygląda. Następnym królikiem będzie samica, która była chora na EC. Na tą niefajną chorobę. Trzeba wyzerować. No, zeruj się. Dobra.
Sprawdzimy, ile ona nam waży. Pewnie niedużo. 3,03, czyli niecałe 3 kg waży. 2 tam 92. Podjąłem właśnie wagę skrzynki, no to tak wyjdzie. No. Tak więc wszystko króliki załatwione i teraz idziemy na podwórko. No i zaczynamy od samca nowozelandzkiego czerwonego. Kogucik nam się też fajnie pokazał na ujęciu. Dobra, zerujemy i ważymy. No, zaczął się, dobra. O tak. Zniżamy w dół. Mamy 4,67, czyli po odjęciu wagi skrzynki mamy 4,56 chyba. O ile dobrze policzyłem. Dobra. Lecimy z następnym królikiem. Mamy samca OSC. Jak widać, skrzynka trochę dla niego jest za mało. Rozerujemy. Stój tu ładnie, stój, stój, stój. Zahaczamy jeden, drugi i idziemy w dół. No. Samiec chwila spokoju. Dobra. Waga samca to 5 kg 41. Po odjęciu 7, sorry, to będzie 5,36. Czyli spoko. Mamy teraz samicę nowozelandzką czerwoną. Młodych jej oraz młodych samicy podpalanych czarnych i tych czterech samców ważyć nie będę. Gdzie uciekasz? Do klatki. Dobra, i ważymy. Waga samicy to 4,06, czyli ma niecałe 4 kg, 3,90, chyba 5. Następny jest samica podpalana czarna.
Ważymy. Mamy 3. No, 3,38, czyli ma 3,27. Czyli najlżejszym królikiem póki co samica nie jest. Teraz samiec PC. 3,44, czyli ma 3,32. Co jest? 3,33. Teraz lecimy z kolosem, który się nie mieści do tej skrzynki. Będzie niemały problem. Ładnie siedzimy. Siedź tu. Czekajcie, bo się przechyla, bo siedzi na jednej stronie. Mamy wynik 6,51. Póki co jest najgrubszym królikiem. No i chyba nawet to wygra. Mamy teraz samicę OSC. Przedostatni zawodnik. Waga samicy to 6,1 gram. No, po tym, że samica tyle waży, to się nie spodziewałem. Odnieść to będzie 5,90. Wiadomo, to jakoś super dokładne też nie jest te ważenie, ale tak mniej więcej właśnie tyle waży. Bo czuć, że jest serio ciężka. No i mamy ostatniego zawodnika. Samicę Boss.
Stój, stój, stój. O, dobra. Łapka do środka. 6,83. Po odjęciu jest 6,72. O ile dobrze pamiętam, samiec był troszkę lżejszy, czyli tytuł największego grubasa wygrywa samica Boss o jakieś 0,30, 0,3 kg. Największy grubas w hodowli. Drugie miejsce zajmuje samiec Boss, a trzecie samica OSC. No to co? To tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem. Tam jeszcze macie kurki, jak sobie grzebią w oborniku. No i do kolejnego filmiku trzymajcie się. No i cześć.